Witam Państwa, Jakubpietrzak. Co w sytuacji, kiedy w instalacji amoniakalnej zginie nam cały amoniak? Co to znaczy? Miałem kiedyś taką sytuację, że obserwując na wizualizacji pracę układu chłodniczego, w bardzo krótkim czasie zbiorniki, które normalnie były wypełnione w 50%, było widać takie żółte wypełnienie na ekranie, w pewnym momencie poziom zaczął spadać, obniżać się i spadł do zera, co oczywiście doprowadziło do wyłączenia pomp i zatrzymania całej instalacji chłodniczej. Co się wydarzyło wówczas? Dlaczego takie sytuacje mają miejsce? Powiem krótko na temat tego, jak w instalacji chłodniczej przemieszcza się amoniak, gdzie ten amoniak się znajduje i dlaczego wewnątrz tej instalacji zachodzą pewne zmiany, których możemy się nie spodziewać. Z założenia w czasie pracy instalacji chłodniczej pewne jej elementy, pewne rurociągi i zbiorniki są wypełnione cieczą. W 100% cieczą powinien być wypełniony przewód zasilania zbiornika pod skraplaczem do oddzielaczy cieczy, przewody tłoczne pomp amoniaku, natomiast zbiornik cieczy powinien być napełniony mniej więcej w 30%. Podczas pracy skraplacz natryskowo-wyparny wypełniony jest mniej więcej w 30-40%. Bardzo podobnie główny oddzielacz cieczy w instalacjach pompowych, czyli tak zwany POC. To napełnienie też powinno wynosić 30%. Pierwsza sytuacja, w której dochodzi do zniknięcia amoniaku, to błąd przyrządu pomiarowego. Sondy pojemnościowe, które do niedawna były głównymi sondami montowanymi w instalacjach chłodniczych, są bardzo wrażliwe na zaolejenie, wówczas przekłamują, pokazując wyższy poziom niż jest rzeczywiście, ale także są bardzo wrażliwe na zawilgocenie elektroniki. Wówczas także dochodzi do przekłamania poziomu. Dobrym zwyczajem i właściwie w większości prawidłowo zaprojektowanych instalacji chłodniczych na poziomowskazie mamy tak zwane wzierniki, czyli szkła, przez które widzimy wewnątrz rury, czy w środku znajduje się czynnik chłodniczy, czy tego czynnika na danym poziomie nie ma. I tutaj też jedna bardzo ważna uwaga. Dzielimy te wzierniki na dwa typy. Będą to wzierniki bezpośrednie, czyli takie, które na zasadzie naczyń połączonych pokazują dokładnie poziom cieczy w zbiorniku, oraz takie, które działają na zasadzie pośredniej.
Czyli we wzierniku widzimy tak naprawdę poziom oleju odpowiadający poziomowi czynnika chłodniczego amoniaku w zbiorniku. I tu ważna uwaga, że ten typ wzierników nie odzwierciedla dokładnie poziomu amoniaku. To przekłamanie wynosi około 30%. Tak więc pierwsza taka najprostsza przyczyna zniknięcia amoniaku to błąd pomiarowy. W tej sytuacji, o której mówię, miało miejsce jednak coś zupełnie innego. Okazuje się, że o ile w czasie normalnej pracy parowniki są wypełnione mniej więcej w 30%, o tyle podczas gdy braknie obciążenia cieplnego, w bardzo krótkim czasie mogą być napełnione do 100%. Szczególnie jeżeli mamy układ regulacji taki, że parownik zasilany od dołu na ssaniu ma zamykany zawór elektromagnetyczny, podczas kiedy układ nie pracuje. Ta sytuacja, o której mówię, miała miejsce w tunelu zamrażalniczym, w którym doszło do gwałtownego zatrzymania się taśmy z ciepłym produktem. Produkt zamrożony, samo wnętrze tunelu też wymrożone, w związku z czym gwałtownie spadły zyski ciepła. Przy tunelu wydajności ponad 1 MW to są bardzo duże ilości amoniaku. I okazało się, że pompy amoniaku, które mają najczęściej nie taką dużą wydajność, bo w układach, które montujemy, najczęściej jest to kilka, kilkanaście metrów sześciennych na godzinę. Największe pompy to jest 30-35 metrów sześciennych na godzinę. I taka pompa o wydajności około 10 metrów sześciennych na godzinę bardzo szybko odpompowała cały amoniak z poca. Nawet największy zbiornik drenażowy ma pewną przestrzeń parową, która służy do tego, by oddzielić gaz, który może być zasysany przez sprężarki, od kropelek cieczy. W związku z czym utrzymuje się w tym zbiorniku, jak wspomniałem wcześniej, napełnienie około 30 do 40%. W związku z czym nawet duży zbiornik o pojemności powiedzmy 10-12 metrów sześciennych, czy nawet 20 metrów sześciennych, napełniony jest amoniakiem jedynie na poziomie 7-6 metrów sześciennych, taki duży 20-metrowy. W związku z czym w ciągu godziny jedna pompa jest w stanie ten amoniak wypompować praktycznie do zera. I wówczas ten amoniak znika. Kolejna ciekawostka, o której chciałbym wspomnieć, to jeżeli mamy zbiornik napełniony cieczą w układzie w czasie jakiegoś powiedzmy postoju, wówczas temperatura i ciśnienie do siebie się dopasowują, czyli jeżeli temperatura zewnętrzna jest wyższa niż temperatura amoniaku i ten amoniak wzrośnie, wzrośnie również ciśnienie.
Jeżeli temperatura cieczy zamkniętego zbiornika, z którego nie ma możliwości ten amoniak się wydostać, wzrośnie, wówczas wzrasta ilość tego amoniaku, jeżeli chodzi o masę, ale zmniejsza się jego objętość. Czyli taki zamknięty zbiornik po kolei będzie nam w perspektywie czasu, w zależności od tego, jak jest izolowany, na naszych przyrządach pomiarowych zobaczymy spadek ilości amoniaku. Jest to widoczne szczególnie w rozruchu nowej instalacji czy instalacji po jakimś dłuższym postoju, kiedy obniżanie ciśnienia i temperatury powoduje zmianę poziomu cieczy w zbiorniku. Na co warto jeszcze zwrócić uwagę, to fakt, że w czasie postoju należy amoniak w sposób świadomy ściągać do pewnych przestrzeni, pewnych zbiorników. Bardzo często w nowo projektowanych instalacjach zbiorniki pod skraplaczem, czyli tak zwane ZL, jest to od słowa zbiornik leżący, wielkość tych zbiorników, objętość nie zawsze pozwala zmieścić cały amoniak z całej instalacji. I tutaj pamiętajmy, że nie jest dobrze, jeżeli zbiornik jest całkowicie opróżniony, bo na przykład jeżeli weźmiemy pod uwagę zbiornik pod skraplaczem, jeżeli ten zbiornik zostanie opróżniony, wówczas rurociąg zasilania cieczą oddzielacza cieczy nie będzie napełniony cieczą i pozwoli na przedostawanie się gorącego gazu bezpośrednio z tłoczenia sprężarki do naszego oddzielacza cieczy. W sytuacji zbiorników drenażowych w układzie pompowym zbyt mocne obniżenie poziomu cieczy doprowadzi do kawitacji pomp amoniaku, które z kolei prowadzi do uszkodzenia tych pomp. Z tego też powodu prawidłowo zaprojektowana instalacja zawsze zabezpiecza pompy przed zbytnim spadkiem poziomu amoniaku w tym zbiorniku. Ale nie jest wskazana również sytuacja przeciwna, czyli pełne wypełnienie stuprocentowe zbiornika cieczą. Pamiętajmy, że w większości zawory bezpieczeństwa, które są instalowane na naszych zbiornikach, są to zawory, które są przewidziane do pracy z gazami. Czyli najpopularniejsze zawory bezpieczeństwa w 95% w naszych instalacjach nie są przystosowane do pracy z ciekłym amoniakiem. Co to znaczy? Oznacza to tyle, że może dojść do sytuacji otwarcia się takiego zaworu i później niezamknięcia w momencie, kiedy pojawi się w tym miejscu ciecz. Tak więc żaden zbiornik nie powinien być napełniony w 100%, nawet jeżeli konstrukcyjnie, wytrzymałościowo nie stwarza to zagrożenia dla naszego układu.
Co jeszcze warto powiedzieć o bilansie czynnika chłodniczego w instalacji? Tak jak wspomniałem, w czasie postoju świadome ściągnięcie amoniaku do określonych przestrzeni. Czy to będzie zbiornik pod skraplaczem, czy to będzie oddzielacz cieczy. Amoniak należy ściągnąć do tych zbiorników i następnie zamknąć zaworami odcinającymi. Równie ważny jest rozruch instalacji chłodniczej, kiedy musimy mieć pełną świadomość, w którym momencie, gdzie ten amoniak ma prawo migrować. Mówiąc o migracji czynnika chłodniczego, należy zwrócić uwagę na fakt, że migracja odbywa się poprzez rurociągi amoniakalne. To, co będzie tutaj bardzo ważne, to prawidłowy dobór średnicy tychże rurociągów. Dlatego, że ilość czynnika, który przepływa przez te rurociągi, jest zmienna. I to nie tylko w ciągu roku, ale w perspektywie pracy układu w ciągu danego dnia. Prowadzi to do takich sytuacji, że rurociąg, który będzie dobrany zbyt duży, nie pozwoli na prawidłową migrację na przykład oleju w momencie, kiedy spadnie wydajność chłodnicza układu, dlatego że wraz ze spadkiem obciążenia układu chłodniczego przepływ i ilość amoniaku w metrach sześciennych gwałtownie spada. Dlatego jest to bardzo ważne, aby te rurociągi były zaprojektowane również biorąc pod uwagę fakt zmienności obciążenia w czasie. Z kolei jeżeli te rurociągi będą miały zbyt małą średnicę, będzie dochodziło do po pierwsze szybszego ich zużycia, a także do nieprawidłowości pracy układu w postaci różnego rodzaju fali dźwiękowej, uderzeń pewnych, jeżeli ten przepływ będzie za duży, co może również prowadzić do uszkodzenia poszczególnych urządzeń, szczególnie króćców przyłączeniowych i spoin z tym związanych. Tak jak wspomniałem, również zbiorniki nie mogą być ani za małe, ani za duże, dlatego że nie możemy dopuszczać do sytuacji, kiedy zbiornik będzie całkowicie opróżniony, bądź też w 100% wypełniony. Ta przestrzeń parowa musi być zabezpieczona. Oznacza to dobieranie zbiornika w odpowiedni sposób z pewnym zapasem. Takim zapasem, żeby po zmieszczeniu się czynnika chłodniczego pozostała jeszcze przestrzeń parowa. W przypadku zbiorników, które pełnią funkcję np. oddzielaczy cieczy, ta przestrzeń parowa musi również zapewnić odpowiednio niską prędkość przepływu par amoniaku, tak by nie dochodziło do podrywania kropelek cieczy. To tyle w tym odcinku. Jeżeli będą Państwo zainteresowani rozszerzeniem tego zagadnienia amoniaku krążącego w instalacji chłodniczej, będę kontynuował w kolejnych odcinkach. Bardzo dziękuję Państwu.